Tu nadaje Trop Misja.
Witamy Ciebie na naszym autorskim kanale Trop Misja, który tworzą wspaniali ludzie. Ania, fotograf i grafik. Na co dzień zajmuje się zdrowym stylem życia, jak również psychologią dziecka. Łukasz, projektant, kreator, który uwielbia podróżować, jak i poszukiwać. Szymon, mentor, regionalista, społecznik. Pasją Szymona jest rękodzieło, takie artystyczne, jak również czytanie książek. Pawełek, kompozytor, muzyk, jak również muzyk zespołu DrWatt. Pasją Pawełka jest muzyka. Ja nazywam się Dorian, jestem regionalistą, przewodnikiem i byłem majorem Straży Granicznej. Moją pasją jest rozwój osobisty, historia realna Warmii i Mazur, motoryzacja, jak również geopolityka.
Naszą misją jest odkrywanie tajemnic z przeszłości, z przeszłości regionu, edukacja, rozwój drzemiących w nas pasji.
Na naszym kanale każdy znajdzie coś dla siebie. Będziemy mówić o...
Poszukiwaniach ciekawych faktów i miejsc.
O historii Warmii i Mazur.
Legendach i baśniach Warmii i Mazur pod hasłem Maziurski Bajania.
A z mojej strony postaram się to obarwić muzyką, która będzie w tle.
I będziemy też mówić o motoryzacji, jak również będziemy przeprowadzać bardzo ciekawe wywiady z mega ciekawymi ludźmi, do których będziemy docierać. I z tego miejsca zapraszamy Ciebie na tę niedzielę na godzinę 9, gdzie będziemy opowiadać o tajemnicach podziemnego miasta Rastenburg.
Na koniec słowo mentora. Dorian, Paweł, Szymon, Ania, Łukasz. Z nami znajdziesz, czego szukasz.